Siemano mordeczki, witajcie dzisiaj w kolejnym vlogu. Mamy późną jesień, koniec listopada, sorry, października. Jesteśmy już po kosiance, po kilku wyjazdach jakichś. Dawno nie było żadnych vlogów, dawno nic nie nagrywałem, bo powiem szczerze, nie było kiedy, zajęliśmy się albo sesją, albo nagrywkami, albo kosianką, albo czymś tam jeszcze. Także myślę, że teraz wracamy sobie do jakiejś serii vlogów, żeby też coś wam poopowiadać, bo z tego, co widziałem w komentarzach, to bardzo oczekujecie właśnie vlogów i to wam się chyba najbardziej podoba. Ale też z tego, co widzę, to fajny odzew jest w przypadku takich ciekawych filmików, no typowo takich nagrywek, no nie? Dzisiaj jesteśmy we trzech, tylu nam się udało zebrać i lecimy sobie przełajem na Tor do Obrody. Lecimy tam dzisiaj na kołach, bo jakoś tak stwierdziliśmy, że chcemy skorzystać z pogody, kiedy jest ciepło jeszcze i można sobie w traskę pocisnąć. Mamy tam jakieś pewnie 30-40 kilometrów, coś koło tego. Także trasę trochę pamiętam, trochę nie. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie pogoda jest fajna. Dosyć późno wyjechaliśmy, mieliśmy wyjechać po 9, a jest już po 11. Ale poszedł jebutki. No, mieliśmy wyjechać troszeczkę wcześniej, ale nie pykło, także z racji, że było dzisiaj przestawienie czasu, to trzeba się też sprężać, żeby wrócić przed zmierzchem. Zobaczymy, zapytam chłopaków, czy lecimy jeszcze na dół. Dobra, lecimy jeszcze na dół, zrobimy ze dwa podjazdy. Trochę się rozgrzać. Coś mi się kurwa nie podoba w tylnym kole, jakoś tak mi dupy trochę zarzuca. Ale dobra, wyjebane. Jest tublis, jest impreza. Ale tu rozryte, co tak rozryte? Bokiem kolejne i elegancko, nie strach, że zaczepisz o podnóżki. Właściwie podnóżkami o piach.
Ładnie ciśnie. O! Zniosło! Łapy całe? Łapy całe? <laughs> Kurwa. Ten to ma przygody, kurde, z tymi klamkami. Dobra, zaraz tędy zjadę. Pomogę. Au. Ua! Małpi gaj. A już sobie poradzi. Oj, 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 oj. <laughs> Kurwa, było blisko. O nie! O! Ciasno. Kurwa, nic nie widzę. Ale przejebany, nic nie widziałem pod światło. Pod światło, pod słońce, no to pod światło. Uff. Kurde, ale mokry ten łupek. No. Pierdolony wiedzie. A ja nie wjechałem, ale wiocha! Oj, oj, oj. No ten, nowe plastiki pozakładał i już cwaniakuje. O. Ja p***ole, jakoś tak pod słońce o tej godzinie. Mało co widać.
Masz, przejedź się. Kurwa.
Masz przejedź się też.
Całkiem inny motor, jaki kurwa taki leciutki się wydaje.
Kurde, już zapomniałem, jak się RFS-em jeździ. O! Ale hebel nisko. Już wiem, o co Bartkowi chodziło z tym. Ale to jest RFS! O! To to ciągnie, kurwa. Nie prosisz go. Dwuja. Trója. I o, jak się wkręca, j***.
On by był fajny silnik, jakby tak grzechotał, a to zrobisz remont i on wraca.
Ta.
Dang, dang, dang.
Opinia o RFS-ie, że zawsze na... Nawet po remoncie będzie grzechotać. Ale kurwa! <laughs> Jak ja ostatnio, to samo. <laughs> Lekka górka i nie wyjechałem. Nie, ale RFS to jest RFS, kurde. Ale zajebiście ten motor teraz wygląda, nowe plasticzki, nowe kurwa paseczki na koła. Ajajaj, już za bardzo opuściłem. Nie, ale teraz tak się przejechałem, to jednak RFS jest mocny, kurde. Inna jest reakcja na gaz, to na pewno. Jakby jest taki bardziej zmulony niż wtrysk. Ale jednak czuć, że tamto ma momentów chuj. Tutaj trójeczkę zapnę i mam niskie obroty, to będzie tak, że często nawet, no powiedzmy, nie wkręci się. No a tamten, kurde, dasz mu monetę w opór i on ledwo, ledwo, ale w końcu załapie i zapala. No tutaj z Faceona pamiętny las, kiedy na początku z tego sezonu felgę rozjechał, oj, no felgę, obręcz całą. Dycza dobrze ciśnie, kurde. On to jest, kurde, rider. Jakby takiego KTM-a dorwał, jak mój, to by, kurde, objechał mnie na spokojnie. Strach tylko, żeby tutaj między tymi, znaczy poniżej tych liści, w tych kolejnach, żeby wody nie było czy błota. Się można nieźle wjechać. Space nasz ostrożnie teraz, kurde. Jedno miesiąc prawie nie jeździł, albo i więcej. Jedziemy jeszcze chłopakom, pokażę nowe podjazdy, bo nie widzieli. Pan Mietek tutaj. Dobry. Kurde, trochę mam przejebane te gogle, bo mi zsuwają się razem z kaskiem na nos. Fajnie tu się wskakuje. Uff. Się zmachałem troszeczkę. Ogień! Ogień, dobrze! O! O, wyratował jebki!
Ja nie no, moto to jest zajebista sprawa. A wiecie, co jest najlepsze, że tak ostatnio do mnie to dotarło, że jeszcze kilka lat temu miałem takie rozkminy, że jak jeszcze latałem sobie Aprilką i w ogóle przy kurde, kiedy ja będę miał taki nowy motor, będę zapać taki w ogóle na kole. I nagle mija kilka lat, jak tak na pstryknięcie palca, człowiek nie zdąży tego nawet ogarnąć, jak to szybko minęło i nagle masz ten sprzęt taki, o jakim marzyłeś, latasz też na takim poziomie, jak kiedyś ludzi po prostu podziwiałeś, a nawet ludzi, którzy kiedyś gdzieś tam podziwiałeś z okolicy, teraz jeździsz dużo lepiej od nich, także to jest kurde, no fajnie czasem sobie coś takiego porozkminiać, bo człowiek sobie nie zdaje sprawy, kiedy nawet jego marzenia się spełniają. Spokojnie, żeby ludzi nie straszyć. Taka droga, że aż się prosi, żeby dać na koło. Ała! Troszeczkę buja. Aż czuję, jak mi moto trochę przechyla. Dzisiaj spory wiatr jest. Jaka droga? Tutaj zawsze była polna droga, czaicie? Zaraz normalny asfalt. Ja p***le. Dawno tędy już nie jechałem, ale serio, tutaj zawsze była... Normalnie była po prostu polna droga, taki piach, błoto. Dobra, mam chęć wjechać na ten <laughs> rów, ale boję się, że nie wyjadę. Trochę jest zbyt stromy. Szkoda, że nas tylko trzech jedzie. Fajnie, ja to lubię tak zawsze taką ekipą jechać. Jakby na jakiś batosz, gdzieś tam na wąwozy, to lepiej taka mniejsza zgrana grupa, maksymalnie 5-6 osób, to nie? Ale taką w trasę, no trochę hołota się robi, ale jak jest zgranie, to fajnie się jedzie, tak na przykład w 8, w 10. Tutaj raz lecimy sobie z sakerem i tutaj nam ciągnik wyjechał. Ciągnik albo samochód, no ale na dobrą sprawę, to ja nie wiem w sumie, kto ma na takiej drodze pierwszeństwo. O co to stoi? Dodge? Dodge stoi. Podoba mi się taki nowy Challenger. Fajna furka. Tylko nie podoba mi się w Amerykańcach to, że są w środku takie trochę prymitywne, że tak powiem. Chociaż te nowsze już nie są najgorsze, już całkiem, całkiem ładnie wyglądają wewnątrz. Fajnie, lubię w tych okolicach jeździć, bo to są fajne takie lasy i drogi. Wszystko jest piaszczyste, nie ma jakiegoś tam błota, bagna, lasy są też takie dosyć czyste, sosnowe. Także tak przyjemnie się jeździ. W ogóle lubię właśnie przyjeżdżać w te okolice tutaj, nie wiem jak to nazwać, nadburzańskie, tereny nadburzańskie, o, tereny nadburzańskie. Kresy Polski Wschodniej.
Mam w sumie tutaj rzut beretem, ale to fajnie tak podjechać pod samą granicę. Dzisiaj będziemy pewnie w okolicy, to praktycznie przy samej granicy, tylko tam wojsko się trochę kręci też. Ale podobno jest bez przypału. Oj! Myślałem, że coś z kogutami na dachu, ale nie. Myślałem, że już będzie jakaś akcja. Gościu zjedzie, czy nie? Synu jebany. Całą drogę miał dla siebie, kurwa. Może sobie usiąść, nóżki, kurde, rozłożyć, wychillować sobie. Nie, teraz jak jadę tędy, to tak mi się wydaje, że ja to właśnie tą drogą kiedyś jechałem jeszcze na Rieju. Z takim ziomeczkiem, co też latał na Rieju. Co jest śmieszna sprawa, nie wiem, jak gdzieś tam wbijecie na kanał w jakieś stare, stare filmiki, to chyba jeszcze coś jest, chociaż pewien nie jestem, czy nie usunąłem tego, albo nie zarchiwizowałem. Ale w każdym razie kiedyś właśnie miałem Rieju takie pomarańczowe. Kupił je ode mnie chłopak z okolicy. Się w sumie zakumplowaliśmy, później ja jeździłem Rieju, on jeździł Rieju, ja apką. Później kupiłem jeszcze Rieju. Pamiętam właśnie wybraliśmy się kiedyś na tor na Dołhobrody, tędy. No i tak lecieliśmy. I coś, jakiś typek zaczął do nas tam na drodze się pruć. Nie wiem, coś wymachiwać łapami. A on miał dosyć głośny wydech w tym Rieju. I <laughs> zaczął coś przegazowywać, a goście chyba na kryle robili. I za nami ogniem po tej polnej drodze, tylko w drugą stronę. Tym samochodem. No a my kurzyło tak mega mocno. No i nagle ten gość zaczął nas doganiać. Ja w ogóle na początku nie ogarnąłem, o co chodzi. Że ktoś nas goni. No i w sumie zaczęliśmy mieć problem z ucieczką i spaliśmy przez pole w las. W tym lesie sobie motory zaczęliśmy prowadzić, żeby nas nie było słychać. Później wyjechaliśmy, wyjeżdżamy jeszcze przez takie zboże, <laughs> zaczęliśmy zapierać. Wyjeżdżamy, ja nagle coś czuję, że coś mi się z moto dzieje, gdzieś dupa ucieka, ja patrzę, a się okazało, że mi się ośka odkręciła i koło się zaczęło uciekać. No, ale na trasie spotkaliśmy typa, który nam pomógł, poratował nas nakrętką. Chyba coś źle pojechałem, bo widzę, że tam już jest główna droga, a my powinniśmy gdzieś skręcić. Musimy się wrócić i pojechać w lewo. No, no, i co? I co? A? Złapię cię!
Jest i on! Tor, który nie wygląda jak tor, ale jest torem. Oj, ktoś jest, jakiś KTM. Uuu!
O kurwa,
Aż co?
aż mnie coś boli.
Oj.
O kurwa, młody leci.
Nie, to Spaceon. Dycza mówił wcześniej, że musi poleżeć i stwierdził, że sobie poleży.
A piasko jak na plaży.
Dwa żarnowce zaraz ci zerwę jako palemkę.
Weź tą herbatką jako drink.
O! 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 Kur! Żebra zabolały. Kiera chyba skrzywiona trochę. Dobra, dojechaliśmy, niestety mi padła kamerka zaraz po tym, jak tylko wyruszyliśmy z toru. Po chwili mieliśmy kontrolę Straży Granicznej. Zastanawialiśmy się przez pewien moment, czy spalać, czy nie, ale stwierdziliśmy, że dobra, zostaniemy. No i chłopaki tam nas spisali, powiedzieli, że powinniśmy zgłosić przejazd, jeśli jesteśmy przy granicy, a byliśmy przy samej granicy, także obyło się bez przypału. Później wracając spotkaliśmy jeszcze dwóch gości na adventurach, jednego na kładzie, o akurat kładzik jedzie teraz, i spotkaliśmy ich, chwilę tam pogadaliśmy, polataliśmy na naszej tej miejscówce piaskowni.
Trochę poupalaliśmy jeszcze i do domu. Po drodze nam zabrakło paliwa. 3 km przed domem. Zaczęliśmy spuszczać z mojego KTM-a, najpierw z mojego, ale słabo szło. Zaczęliśmy ze Spacona, okazało się, że Spacon też nie ma. I zaczęliśmy później z powrotem spuszczać z mojego, opatentowaliśmy dziurawą butelkę i wszystko się dobrze skończyło. Cały dzień jazdy, pewnie około 100 paru kilometrów pyknięte i zajebiście dzień spędzony. Także do następnego. Elo.
Come to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance.